Drodzy Państwo, nasze następne danie, krewetki smażone z warzywami, marynowane w oleju suszonych pomidorów i flambirowane metaksą. Co do tego potrzebujemy? Oczywiście krewetki, warzywa, papryki kolorowe, zielona, czerwona, żółta, jak kolory flagi greckiej. No oczywiście żartuję. Do tego czosnek, cebula, cebula, którą potniemy również w piórka. Wszystkie warzywa tniemy w tak zwaną zapałkę, w julieny. Tak to wygląda. Nie, tak nie. Tak wygląda. Tak też nie. Tak wygląda prawidłowo pocięta papryka. Nie? Tak pocięte warzywa marynujemy olejem suszonych pomidorów. Tak wygląda olej. Warzywa muszą się marynować co najmniej godzinę. Tak jest w przepisie. Szefie, zgadza?
Godzinę tak zostawimy, najlepiej tak.
Godzinę, godzinę. Rozgrzewamy olej na patelni. Jeżeli chcemy, żeby było to bardziej zdrowe, potrzebujemy papier saga. Szefie, znasz taką metodę?
Nie, pokaż mi.
Dobrze. Takie ładne koło układamy na patelni. I na tą patelnię wrzucamy nasze warzywa. Jak warzywa się przesmażą, dorzucamy krewetki.
Smaży, że wyrzucamy krewetki, flambirujemy z metaksa.
Czyli poddamy obróbce cieplnej, podpalimy alkohol typu metaksa. Co jest ważną rzeczą, że podczas flambirowania należy usunąć papier.
Wrzucamy to krewetki.
Dokładamy krewetki. I teraz w tym momencie możemy dołożyć ząbek czosnku.
Teraz solimy tak.
Poprawimy to pieprzem i solą.
Nie dużo sól, dlatego mamy parmezana to koniec, damy parmezana to koniec. Nie będę flambirować. Nie będę. Jest saga papier. Tak, dobry to papier. Damy śmietana.
Dajemy śmietanę. Nawet w budynku. Nasze danie dekorujemy sałatami, rukolą, roszponką.